Omówię rozwiązanie zadania znak relacji w języku Pascal. W języku Pascal w pierwszym wierszu piszemy nazwę programu, obowiązkowo spacja i nazwę na końcu średnik. W naszym przypadku napisałem znak. W bloku definicji definiujemy dwie zmienne A i B, które będziemy wczytywali, oraz po dwukropku wypisujemy zmienną word, na końcu obowiązkowo średnik word, to znaczy, że te zmienne są z przedziału od zera do sześćdziesięciu czterech tysięcy, w naszym przypadku to jest dziesięć tysięcy, w zupełności wystarczy. Blok działania rozpoczyna się słowem begin, kończy się słowem end. W pierwszym wierszu bloku działania mamy wczytaj, A czyta nam wartość, przecinek, B czyta nam wartość i na końcu instrukcji średnik. Po wczytaniu tych wartości zadajemy pytanie. Jeśli A równa się B, wtedy wypisz A, wypisze nam zawartość A, następnie jest separator, który jest tutaj przecinkiem. To, co mamy w cudzysłowie, wypisze nam, w tym, w tym wypadku wypisze nam, że równa się, bo taki znak e, według instrukcji wychodzi i po przecinku wypisujemy B, na koniec koniec nawiasu dla wypisania i średnik jako koniec instrukcji. Jeśli A jest mniejsze od B, to wtedy wypisz. Analogicznie A, przecinek, znak mniejszości w cudzysłowie, po znaku mniejszości w cudzysłowie mamy przecinek i wartość B na końcu musi być średnik. I ostatnia instrukcja, analogicznie do poprzednich, jeżeli A jest większe od B, to wtedy wypisz A przecinek, w cudzysłowie większy, przecinek B i już tu nie musimy mieć średnika, dlatego że średnik stawiamy tam, gdzie jest koniec instrukcji, będzie następna instrukcja, tu już nie ma instrukcji i kończymy endem. Dziękuję za wysłuchanie.